Be Han Chol z prokuratury. Mam nakaz aresztowania. Proszę się umówić na inny dzień. Dziś nie wolałbym nie robić scen. Nakaz wystawiono z poszanowaniem wszelkich procedur. Kraj jest zagrożony. Musi go pan uszanować. Co z operacją? To pana nie dotyczy. W przeciwieństwie do pani. Paragraf 71 Konstytucji. W razie niedyspozycji obowiązki prezydenta przechodzą na premiera. Konstytucję także należy szanować. Paragraf 84. Prezydent jest objęty immunitetem na czas rządów. Pełniący jego obowiązki także. Wie o tym każdy prokurator. Nie ogłoszono jeszcze zgonu. Wyprowadzić go. Zastępcy prezydenta podlega minister sprawiedliwości. Jak pan sądzi? Jaki byłby mój pierwszy rozkaz dla ministra, gdybym znalazł się w pokoju przesłuchań?